Witajcie moi kochani na moim kanale YouTube po dość długiej nieobecności i mam nadzieję, że to będzie mój taki mały powrót na ten kanał, ponieważ nie ukrywam, że chciałbym regularnie publikować materiały na tym kanale. Możecie mi w tym oczywiście pomóc, zostawiając subskrypcję, lajka oraz zostawiając komentarz. Na pewno w jakiś sposób mnie to zmotywuje do dalszego działania, a także do e, nagrywania oraz montowania kolejnych filmów. Ten materiał będzie troszkę inny niż te, które zechcę nagrywać, ponieważ ten materiał będzie taki trochę pogadankowy, że tak powiem. E, Chciałbym w nim wyjaśnić, dlaczego mnie tak długo nie było, dlaczego nie nagrywałem, co się u mnie działo, co się zmieniło, czy planuję jakie starty i tak dalej. Ale żeby dowiedzieć się o tym wszystkim, musicie na pewno zostać do końca. Wybaczcie również, że będę czasami zerkał na swój telefon, ale mam tutaj zapisane takie ważne kwestie, o których chciałbym powiedzieć właśnie w tym materiale. To w żadnym wypadku nie jest, żeby was obrazić. Jest to po prostu e, bardzo mi pomocne. Także co, myślę, że możemy zaczynać. Zacznijmy może od początku, czyli e, tak naprawdę dlaczego nie nagrywałem, dlaczego nie wrzucałem tutaj żadnych filmów. E, powody są bardzo proste, e, dwa takie są powody. Pierwszy to na pewno taki, że nie miałem żadnego takiego pomysłu, co mógłbym nagrywać, jakiegoś kontentu do nagrywania, nic się tak naprawdę za wiele nie działo. Drugi powód to jest na pewno sprzęt, którym nagrywałem. Jak oglądaliście moje wcześniejsze dwa filmy, pierwszy w ogóle był nagrany tragicznie, głównie ze względów technicznych, że nagrywałem w pionie, a nie w poziomie. No jakość też oczywiście zostawiała wiele do życzenia, ponieważ była nagrywana telefonem. Tym razem zakupione mam, zakupioną mam vlog kamerę. Jest to Sony, nie pamiętam dokładnie jak, jak się nazywa, ale jest zakupiona kamera, dzięki niej właśnie mam nadzieję, że będzie i głos lepszy, i obraz lepszy, i te materiały będą dużo bardziej lepszej jakości, bo nie ukrywam, że jeśli już coś nagrywam, to chciałbym to robić jak najlepiej tylko potrafię. Co się zmieniło u mnie w życiu i ogólnie? Zmieniło się nie za wiele, a i zmieniło się dużo i nie za wiele, tak powiem, ponieważ Od kwietnia jestem e, szczęśliwym małżonkiem, dokładnie dwudziestego kwietnia był ten mój szczęśliwy dzień, nasz szczęśliwy dzień, a więc e, tak, wstąpiłem w związek małżeński, jestem szczęśliwym mężem i głównie to się zmieniło. E, nadal ćwiczę, nadal trenuję, nadal e, Paweł jest moim trenerem, e, do czego myślę, że przejdę dalej. Nadal kulturystyka jest moją pasją, więc w, ty-, w tej kwestii nie zmieniło się totalnie nic. Dlaczego postanowiłem znowu nagrywać, znowu tutaj wrócić? E, warunek jest prosty, być może się domyślacie, być może nie. E, aczkolwiek e, mój powrót jest związany z, ze startami. E, z, z nowymi startami. E, miałem startować na wiosnę, e, ale w związku właśnie, jak Wam wcześniej powiedziałem, z moim ślubem, e, przełożyłem to na jesień, a więc za paręnaście tygodni e, mam swój pierwszy start, ale o tych startach opowiem Wam e, za chwilę. E, jest to mój powrót w związku ze startami i e, to jest taki materiał zapoczątko-, e, początkujący serię moich przygotowań do zawodów. E, nie mówię, że po zawodach nie będę kontynuował nagrywania, bo może, nie wiem, macie jakieś pomysły, może jakieś testy z Holandii jedzenia albo cokolwiek innego. Jeśli macie jakieś pomysły, dajcie znać w komentarzu. Chętnie to dla Was nagram. Może przejdźmy do samych zawodów teraz. E, chcę przeżyć pełen sezon startowy. Jak wiecie, w poprzednim roku był to tylko jeden start. E, był ten start w kwietniu, e, na zawodach N P C w Markach. E, tym razem chciałbym przeżyć cały sezon startowy, wszystkie przygotowania, a w tym sezonie startowym planuję, e, trzy starty. E, pierwszy start wypada na dwudziestego pierwszego września bodajże, tutaj w Holandii, w miejscowości Baarn. I są to zawody Federacji W N B F, czyli naturalnej federacji, w której chciałem zawsze wystartować. Na początku miała być to, e, miał to być start w Polsce. Niestety termin, który, e, Polska Federacja W N B F stworzyła, nie za bardzo mi odpowiada, dlatego bardzo cieszę się, że mam możliwość startu tutaj w tej federacji, oczywiście z wariografem, nie wiem, badanie moczu, krew, co, e, co jest potrzebne, aby udowodnić, że każdy, kto startuje w tej naturalnej federacji, tak naprawdę startuje tam bez dopingu, co, co jest, e, motywem przewodnim tej federacji. Następny start, e, mam tydzień później już w Polsce, jest to, e, dwudziestego ósmego września i znowu N P C Marki. Dlaczego N P C Marki? Bardzo, nie ukrywam, że bardzo spodobał mi się klimat tych zawodów, na których byłem, e, tydzień, e, rok temu, bardzo przepraszam, na którym byłem rok temu. Bardzo spodobał mi się ten klimat i po prostu chciałem tam wystartować, nie wiem, dla samego obycia ze sceną, znowu poczuć ten fajny klimat, który naprawdę tam panuje.
I następne zawody, mój trzeci i ostatni start, mam nadzieję, że się uda. Oczywiście to wszystko jest planowane, zobaczymy, co się uda, a co nie. E, ma być dwudziestego ósmego, dwudziestego października. Jest to federacja I F B B, e, tutaj w Holandii. E, dwa starty w Holandii, jeden start w Polsce, z tego względu, że no po prostu terminowo mi bardzo odpowiada, bo jak sami wiecie, e, kulturystyka to jest jedynie dodatek do mojego życia. Normalnie pracuję, normalnie ży-, żyję, mam rodzinę, więc kulturystyka to jest tylko dodatek i muszę sobie dopasowywać te terminy tak, jak mi właśnie najbardziej pasuje, więc planuję te trzy starty. Jest to dwudziesty pierwszy wrzesień W N B F Holandia, miejscowość Baarn, dwudziesty ósmy wrzesień N P C Marki i dwudziesty październik O S w Holandii, jest to federacja I F B B. Jak przebiegła aktualnie masa, aktualna masa, którą miałem, i to ta masa troszkę trwała, bo trwała rok czasu. Tak, rok czasu. Przebiegała bez większych kontuzji, na pewno z bardzo fajnymi wynikami siłowymi. siłowymi. Priorytety, jakie miałem na tą masę, to na pewno była poprawa barków, poprawa pleców. Wiadomo, że naturalnie tych kilogramów też tak nie zbiorę jakoś za bardzo dużo. Ten okres masowy już się kończy, właśnie trzy dni temu zacząłem już redukcję. Nie takie przygotowania do zawodu, bo mam jeszcze około szesnaście siedemnaście tygodni do zawodów, a tak naprawdę nie potrzebuję aż tak długiego czasu, żeby się przygotować, więc zaczynamy powoli redukcję. Tak Paweł, e, Paweł wymyślił, że już e, po prostu zaczynamy powoli redukcję, żeby na spokojnie sobie nakręcić ten organizm i zacząć pracować. Masa, e, tak jak mówię, przebiegła bardzo dobrze. Moja maksymalna waga to była chyba siedemdziesiąt dziewięć kilo, a więc dziewięć kilo plus od wagi, którą miałem e, w dzień weryfikacji rok temu. Wiadomo, że tam ta forma nie była za najlepsza. Aktualnie ważę okolice siedemdziesięciu pięciu kilo, e, bo ta waga tak się wahała. E, jest to moim zdaniem jak na tą wagę bardzo dobra jakość, więc powoli będziemy pracować. Mam nadzieję, że e, chociaż w tym roku wniosę kilogram więcej na tą scenę, chociaż jak będzie, tak będzie. Po prostu zależy mi na bardzo dobrej formie, na lepszej wersji siebie niż rok temu. I to jest najważniejsze, nie jest ważne, z kim się równacie i w ogóle, tylko najważniejsze jest wnieść lepszą wersję samego siebie niż rok temu. A tak naprawdę wszystko siedzi w naszej głowie, jest to nasz mindset, nad którym nie ukrywam, że też pracuję. Co do właśnie jeszcze moich priorytetów, naprawdę widzę poprawę w tych barkach oraz w plecach, głównie w szerokości pleców, bo wiadomo, jak w Men's Physique w mojej kategorii jest to najważniejszym taką aspektem do oceniania, a więc na pewno Te plecy, wydaje mi się przynajmniej tak, że zostały poprawione. Barki również i w poprawie barków głównie pomogło mi ćwiczenie wznosy na bok, siedząc. Naprawdę Paweł jeszcze zaznaczył w planie, że ma być to dużym ciężarem. Nawet niech technika trochę kuleje, ale dawałem sobie naprawdę duży ciężar, żeby te barki poszły, poczuły taki bodziec i naprawdę nie ukrywam, że to bardzo pomogło. Ale jak trenuję, zobaczycie pewnie w następnych także filmach. I co jest bardzo też może śmieszne, bo nie skupiałem się w ogóle na tym, ale poprawiłem swoje nogi. Też nie jest jakiś to najważniejszy aspekt, jeśli chodzi o men's physique, ale naprawdę trenowałem je ciężko, nie odpuszczałem treningów nóg, co wcześniej, nie ukrywam, że się zdarzało, ale też przez moje kontuzje, zerwany mięsień dwugłowy i w ogóle wcześniejsze związane z piłką nożną na pewno były niełatwe. Przepraszam, chwilowa przerwa, ale jestem dalej, więc wracając do tych nóg, no nie ukrywam, że miałem z nimi wcześniej problem, nie trenowałem ich lub, znaczy rzadko je trenowałem albo po macoszemu, lub po prostu przez te kontuzje ciężko mi było je poprawić. Tym razem to się udało, chociaż nie miałem takich planów, a więc naprawdę jestem bardzo zadowolony, jeśli chodzi o te nogi. E, jakie plany? E, jakie plany na film, może powiem. Tak jak powiedziałem, to jest film początkujący serię. Serię przygotowań do zawodów. I dlatego ten materiał jest troszkę inny, taki pogadankowy, jak wspominałem na początku. Później te filmy będą się pojawiały z moich treningów, dzień jedzenia, e, będziemy na pewno coś myśleć, później z samych zawodów. E, no i po zawodach chciałbym, żeby jednak ten YouTube był kontynuowany, bo nie ukrywam, że chciałbym, chciałbym tutaj dla Was nagrywać i tak jak wcześniej wspomniałem, jeśli macie jakieś pomysły, dajcie znać w komentarzu pod filmem, co chcielibyście, abym nagrywał. Tak jak mówię, mogą być jakieś testy jedzenia, testy płatków śniadaniowych, testy puddingów proteinowych i o czymś takim również myślę, jakieś vlogi z wyjazdów, może jakieś bingo tutaj w Holandii, jeśli znajdę chętne osoby. Także bardzo zachęcam do podawania propozycji swoich w komentarzu pod filmem na dole. Pytanie, które także zadawaliście, bo także takie mam. Czy wszedłem na środki, tak zwaną może bombę, czy wszedłem na większą suplementację, mocniejszą? Moja odpowiedź brzmi nie. Nie wszedłem, ponieważ tak jak słyszeliście, chcę wystartować w Federacji W N B F i na razie nie zamierzam nic brać, żadnej większej suplementacji, ale nie ukrywam, że kiedyś się na to nie zdecyduję. Zobaczymy tak naprawdę, jak mi pójdzie na tych zawodach W N B F, czy mam szansę coś tam ugrać. Jeśli tak, nie wiem, jeśli będę miał w przyszłości szansę, może na kartę pro nawet, ale to są dalekosiężne plany, tak oczywiście.
To myślę, że nie będę brał, aczkolwiek moje ostatnie badania pokazały, że mój testosteron jest dość nisko ułożony, co nie ukrywam, na pewno jest problemem i na pewno jest takie, no, niepokojące, bo, bo no, to jednak nasz bardzo ważny hormon w naszym organizmie. No i czy zechcę wejść na środki? Nie wiem. Nie wiem, na pewno na razie nie byłem, nie będę ze względu właśnie na starty W N B F. Co będzie dalej, nie mam pojęcia. Na pewno jeśli, nie wiem, nie spodoba mi się na W N B F-ie, uznam, że no, że jednak nie, że lubię być większy, to też druga sprawa. No to wtedy no niestety, żeby sta-, startować w federacjach takich jak N P C, I F B B, szczególnie grać tam jakąś wyższą rolę, e, grać o wyższe lokaty, no niestety trzeba na te środki wejść. E, no nie wiem, nie wykluczam takiej właśnie opcji, żeby w ogóle nie wejść, ale na razie nie wszedłem i na razie nie zamierzam, głównie przez właśnie starty, które planuję w federacji W N B F. Dobrze, i pytanie też, czy dalej współpracuję z Pawłem Kowalskim. Tak jak wcześniej też, e, wspomniałem, e, Paweł dalej jest moim trenerem, naprawdę bardzo, bardzo fajnie mi się z nim współpracuje i serdecznie go polecam każdemu, nawet początkującemu, e, który chce zacząć swoją, e, swoją przygodę na siłowni, a także startującym, przede wszystkim w sumie startującym, bo Paweł sam startuje, niedługo ma, e, swoje zawody. E, także, e, może jak ten film już wychodzi, może już jest w trakcie albo po zawodach. Zobaczymy, kiedy ten film zostanie zmontowany i wypuszczony. Ale tak, dalej współpracuję z Pawłem i nie ukrywam, że jest to taka bardzo fajna relacja. Nie tylko jako trener-zawodnik, ale także jako kolega z kolegą i, e, na pewno to jest bardzo pomocne w takiej relacji, e, trener, trener-zawodnik, trener podopieczny, że mamy ze sobą fajny kontakt, naprawdę fajnie się dogadujemy. Mam nadzieję, Paweł, że niedługo zrobimy również jakiś trening, w końcu się uda, chociaż ze względu na odległość jest to na pewno uciążliwe, ale jak tylko będzie w Polsce, mam nadzieję, że się złapiemy. E, także co, każdemu polecam. E, Pawła, naprawdę bardzo fajnie mi się współpracuje. Myślę, że już poznał na tyle mój organizm, że wie, jak ze mną działać. E, tak jak mówiłem, e, zaczynamy teraz małą redukcję, nie są to jeszcze przygotowania do zawodów, ale zaczynamy małą redukcję. I nie ukrywam, tego jedzenia nadal jest dużo. E, trochę zmniejszyliśmy, e, zwiększyliśmy również cardio, bo na masie, e, chciałbym zaznaczyć, że cały czas robiłem cardio, w ogóle nie zrezygnowałem. W ostatnich, e, tygodniach było to trzy razy dwadzieścia pięć minut, więc ciągle te cardio było kręcone. Teraz zwiększyliśmy do pięciu razy dwadzieścia pięć minut cardio. E, te kalorie zostały obniżone i białko zostało zwiększone. Więc może powiem Wam, e, na szybko, jak aktualnie Początek redukcji wyglądają moje kalorie. Jest cztery tysiące w dzień treningowy, dwieście czterdzieści białka, siedemdziesiąt tłuszczy i sześćset węgli. W dzień nietreningowy jest to trzy tysiące dwieście kalorii, dwieście czterdzieści gramów białka, sto gramów tłuszczy, trzysta trzydzieści gramów węglowodanów, a także w dzień wysokich węgli, bo nie zrezygnowaliśmy z tego, jest to cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt kalorii, dwieście czterdzieści białka, sześćdziesiąt tłuszczy, siedemset dwadzieścia pięć węglowodanów. Także ta ilość kalorii się zmniejszyła tylko trochę, ponieważ tak jak mówiłem, delikatnie za-, na początku zaczynamy tą redukcję. No i co? I niedługo, e, niedługo zaczynamy przygotowania pełną parą. Mam nadzieję, że, że będziecie mnie obserwować, że będziecie komentować, lajkować, że pomożecie mi wrócić na tego tak naprawdę YouTube'a. Następne ma-, materiały myślę, że będą już takie vlogowe, vlog z całego dnia plus trening lub sam trening. Mam nadzieję, że uda mi się tą regularność podtrzymać. No i cóż, no, tak jak wspomniałem, zachęcam do lajkowania, do komentowania. W komentarzu napiszcie, jakie filmy mógłbym nagrywać już po zawodach lub nawet przed. Zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Oczywiście do subskrypcji, abyście wspierali mnie, pomogli mi się rozwijać, a także zachęcić mnie do dalszego nagrywania. No i co? I to by było na tyle. Jak widzicie, pogoda w Holandii dopisuje, jest słonecznie. I pamiętajcie, dążcie do swoich celów. Ja tak robię. Mam kolejny cel do zrealizowania. Mam nadzieję, że, że uda mi się go zrealizować. To by było na tyle w tym materiale. Jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka, suba, komentarz. Dzięki za oglądanie. Wszystkiego dobrego. Dariusz Zub.